Dzisiaj pokażę wam zestawy LEGO, które kupiłem tylko i wyłącznie dla jednego elementu, a zaczniemy od kapsuły gracza ze serii LEGO Ninjago. W dwa tysiące dwudziestym roku wyszły sobie trzy takie kapsuły w trzech różnych kolorach. Kapsuła Jaya niebieska, kapsuła Kaja czerwona, kapsuła Lloyda zielona. Każda praktycznie taka sama, różnią się tam oczywiście minifigurkami, niektórymi elementami, ale jeden element pozostaje niezmienny, czyli sama ta kapsuła. No ona jest oczywiście poobklejana dookoła naklejkami, tutaj jest też parę dodatkowych elementów, które zostały jakby doczepione osobno. Co nie zmienia faktu, że praktycznie na tym elemencie opiera się cała ta konstrukcja. Ja w ogóle widziałem, że ten element później był w różne ciekawe, kreatywne sposoby wykorzystywany. Gdzieś widziałem, że został wykorzystany jako na przykład stragan, tak? Więc fantastyczna sprawa i z tego też, co pamiętam, duża część osób właśnie kupowała te zestawy z uwagi na ten element, bo to był pierwszy tego typu odlew, z tego co pamiętam. W dwa tysiące dwudziestym roku otrzymaliśmy bardzo fajny zestaw z serii lego City, który przedstawiał terenówkę na safari. Cena katalogowa tego zestawu wynosiła osiemdziesiąt złotych bez jednego grosza i w ramach tego zestawu otrzymywaliśmy między innymi lwicę. Taki odlew zwierzaka w zestawie za osiemdziesiąt złotych katalogowo bez jednego grosza. No nic, tylko brać bez zastanowienia. Nie wiem, czy wy też macie wrażenie, ale czasami wychodzą takie zestawy, które po prostu odnosi się wrażenie, że ten zestaw został stworzony specjalnie po to, żeby pojawiła się tam właśnie jakaś wyjątkowa minifigurka albo wyjątkowy element, dla którego wszyscy będą chcieli kupić ten zestaw. No ja mam przynajmniej czasami takie wrażenie i myślę, że tak też jest w wypadku tego, tej terenówki na safari, że ta lwica robi naprawdę świetną robotę. Co prawda jest już dawno po Wielkanocy, ale bardzo chciałem zakupić ten zestaw z uwagi na... No właśnie tu jest kilka powodów, dla, dla którego chciałem zakupić ten zestaw. To chyba w ogóle był dodatek do zakupów za określoną kwotę kilka lat temu. W każdym razie, no tutaj w zasadzie jest tylko minifigurka zajączka, tak? Albo figurki po prostu przebranej za zajączka wielkanocnego. Najbardziej zależało mi na tej czapce zajączka, zdecydowanie, no ale też jest pisanka z nadrukiem, a także pędzel. Jak ten zestaw kupowałem, nie wiem, chyba w dwa tysiące siedemnastym, osiemnastym roku, no to wtedy nie miałem ani jednego z tych elementów, więc to była dla mnie naprawdę gratka, żeby kupić ten zestaw. Już nawet nie pamiętam, gdzie kupiłem ten zestaw, albo od kogo go raczej kupiłem. W każdym razie, no, fantastyczny zestaw, cieszę się, że go posiadam, a raczej fantastyczna minifigurka. No i najbardziej, tak jak wcześniej wspomniałem, zależało mi na tej króliczej czapce. To nie był taki zwykły zestaw, przed wami G W P, czyli Gift with Purchase, zestaw dodawany do zakupów za określoną kwotą, on chyba swoją premierę miał w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ja co prawda go odkupiłem od Michała z kanału Po prostu Klocki, już nie pamiętam za ile, ale w każdym razie odkupiłem ten zestaw głównie z uwagi na fakt, że w środku tego zestawu znajduje się kaczka. Żółta kaczka od LEGO pojawia się zaledwie w kilku albo kilkunastu zestawach, dlatego tym bardziej chciałem zakupić ten zestaw, zwłaszcza że jakoś no bardzo drogi nie był i ogólnie nadal można go zakupić, mimo że to był dodatek do zakupów, to można go kupić no zapewne od prywatnych sprzedawców za kilkadziesiąt złotych, więc uważam, że jest to naprawdę Bardzo dobra cena, a sam zestaw sobie też wygląda ciekawie, bo jest to takie małe, wesołe miasteczko, które, no, myślę, że śmiało można powiedzieć, idealnie będzie się nadawało do własnego miasta Lego. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że tutaj są chyba trzy kaczki, więc super. Jak dobrze się przyjrzycie, to tam, tam u góry możecie zobaczyć dwupak z serii LEGO Speed Champions i tam mamy samochody marki Mercedes. Ten zestaw, co prawda go sam nie kupiłem, dostałem go w prezencie na Mikołajki cebulowej ekipy. Tak, Mikołajki, które w ogóle odbyły się w styczniu, ale mniejsza o to, lekko spóźnione. Jakbym tego zestawu nie dostał, to zapewne sam bym go sobie kupił z uwagi na logo Mercedesa, ponieważ jest to element z nadrukiem. Super sprawa, bo na przykład nade mną macie jeszcze dwupak z serii e, także LEGO Speed Champions, tam mamy e, natomiast samochody marki B M W i tam są naklejki z tego, co, co mi się wydaje. Obok mnie jest seria LEGO Ninjago, no i mam tutaj przy sobie Smoczą Moc Lloyda, jest to zestaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, bardzo mały zestaw, coś na zasadzie tych kapsuł graczy, które mogliście zobaczyć na początku tego materiału i ten zestaw kupiłem z uwagi na te zielone kulki. No jest to wiadomo, jeden element, tak, bo te trzy kulki są w zasadzie takie same, natomiast no głównie z uwagi na ten element ku-, kupiłem ten zestaw. Tam jest jeszcze chyba złota kulka, ale też na, na podobnej zasadzie. E, chciałem mieć te kulki, bo to chyba był nowy element, tak mi się wydaje. E, no i wygląda fajnie. Co roku we wrześniu wychodzą kalendarze adwentowe. Tak wiem, we wrześniu, no ale no tak, we wrześniu zawsze mają swoją oficjalną premierę kalendarza adwentowy od LEGO. No i w dwa tysiące dwudziestym drugim roku otrzymaliśmy fantastyczny kalendarz adwentowy z serii LEGO Star Wars, między innymi z minifigurką Dartha Vadera. Z bardzo wakacyjną minifigurką Dartha Vadera i tą minifigurkę głównie zakupiłem dla tego wakacyjnego torsiku. No trzeba przyznać, że wygląda fantastycznie, ten nadruk to jest coś niesamowitego. W ogóle kalendarze adwentowe z różnych serii, ale no przeważnie z LEGO Star Wars. Ja zbieram głównie kalendarze adwentowe z LEGO Star Wars, dostarczają fantastycznych nadruków, no przeważnie w klimatach świątecznych, choć nie do końca, no bo jak możecie zobaczyć, tutaj mamy takie, taką koszulkę na ramionczkach w klimacie wakacji. Ale tak, ta figurka normalnie znalazła się w kalendarzu adwentowym LEGO Star Wars dwa tysiące dwudziestego drugiego, więc no takie plażowo-świąteczne klimaty. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, czy wy także macie takie zestawy LEGO, które kupiliście tylko i wyłącznie dla jednego elementu. Już nie mogę się doczekać waszych komentarzy. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod tym materiałem oraz o zasubskrybowaniu mojego kanału, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!